Siemaneczko, ja jestem Paweł Malinowski, a dzisiaj zabawkowy challenge, ponieważ mama wysłała mnie po ziemniaki, a wróciłem z kucykami! Ja i Martyna Zabawa mamy po dwanaście saszetek, zaraz wam powiem, jakie są zasady gry, ale najpierw...
Bardzo, ale to bardzo Cię proszę, zostaw na tym kanale subskrypcję, ponieważ dobijamy do moich urodzin
Pół miliona subskrypcji. Proszę cię, pomóż mi.
Jeśli już masz suba, to bardzo ci dziękuję. Ja zabieram się za otwieranie saszetek, a jeśli chcesz więcej takich zabawkowych challenge'y, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu jakiś, jakiś pomysł na taki zabawkowy challenge. Uuu, lecimy. Piękne, smaczne kucyki! Co ja powiedziałem? Smaczne? Miałem na myśli dobre, w sensie, że czynią dobro. Zobaczcie, jak ten kucyk dobrze mu z oczu patrzy. No trochę dziwnie, ale generalnie dobrze. Zasady są takie, moi drodzy. Za każdego kucyka jest jeden punkt, ale za brokatowe kucyki są trzy punkty, a za najrzadszego, czyli... Oj, urwałem. Czyli Princess Angelinę jest aż pięć punktów, aż pięć punktów! Ale powtórki nie dodają nam w ogóle punktów, więc trzeba być ostrożnym. Tak wygląda mój pierwszy kunik. Przypomina trochę kurczaka pisklaka. Bardzo niekulturalnego pisklaka. Każdy kuń wyposażony jest w kryształek Swarowskiego, czyli takie, takie drogie kryształy, diamenty, trochę sztuczne, ale trochę dobre. Może powinienem po filmie je wyskubać i zrobić dla Martyny Zabawy pierścionek zaręczynowy. A oprócz kucyka dostajemy torbę z listami i tutaj trzeba teraz przeczytać, jaka wiadomość się kryje. No, no wyłaź stamtąd. Co takiego chce przekazać mój pierwszy kucyk? Umyj pachy? Ty! Ty wredny kucu! Nie dość, że nie jesteś brokatowy ani super rzadki, to jeszcze mnie hejtujesz! Wcale nie śmierdzą mi pachy! No jak nie, jak tak, Paweł? Przecież wszystko czuję! Kucyki mają ekstra węch! To chyba tobie, łajno, przyczepiło się do kopyta. Możliwe! <laughs> Prawie zapomniałem, no bo jak challenge, to musi być też kara dla przegranego, a karę wymyślacie wy w komentarzach. Zobaczcie filmik ten i Martyny i wtedy będziecie mogli wiedzieć, kto wygrał, kto przegrał i wymyślcie jakąś fajną karę, którą zrealizujemy na kolejnym takim challenge'u. Różowy kuc, czyli nie mam na razie żadnej powtórki. Mm, ten mi się bardziej podoba, bo tamten jakiś taki żółty był, jak jakiś kurczak. Przestań mnie wyzywać od kurczaków i umyj te pachy, Paweł! Widzicie, mówiłem, że kurczak wredny, a ten różowy piękny, taki fajny. Jo! Ale Paweł, naprawdę, pachy mógłbyś umyć, serio, mój kolega ma rację. Czekajcie, no muszę pomachać.
No może trochę mają rację te słodkie kucyki, ale, ale to po filmie zrobię, po filmie, bo najpierw zobaczyć, jaką wiadomość skrywa ten piękny anielski kucyk.
Trzeba
O, jest tutaj torba na listy razem z listem. Co on tutaj nam zapoda? Może jakiś tekst piosenki? Pomocy Paweła subuj? O co tutaj chodzi, kucu? Chodzi o to, Paweł, że potrzebujesz pomocy, żeby dobić pięćset tysięcy subskrypcji. I ja tutaj właśnie na, na, mam taką wiadomość do twoich widzów, y, twoich superwidzów, Paweła subuj. Ale to jest trochę niegramatycznie, może potrzebujesz słownika ortograficznego. Po co mi słownik, jak ja nie potrafię czytać, Paweł? Ja jestem koniem, ja jestem kucykiem, koniem, kuniem z saszetki z Biedronki. Myślisz, że potrafię czytać? Nie mam pojęcia, jak, na, jak, jak umiesz pisać, to chyba umiesz czytać. Gościu, napisał to za mnie mój ziomek. Jak ma na imię? Chomik Świr.
Aha, to wszystko wyjaśnia.
Nie wiedziałem, że chomik kumpluje się z kimś oprócz mnie. No to najwyraźniej jeszcze nie wiesz wielu rzeczy, Paweł. Chomik Świr ma więcej kolegów niż ty i wszyscy twoi znajomi razem wzięci. Dobra, idę jeść siano. Myślałem, że kucyki jedzą tęczę, a nie siano. To jednorożce jedzą tęczę, a nie kucyki. Kucyki jedzą siano. A może by tak poprosić chomika Świra, aby użyczył swoich specjalistycznych mocy i pomógł mi zdobyć tą najrzadszą figurkę, abym na pewno, na pewno wygrał ten challenge. I jest! Pierwsza brokatowa kucykowa figurka? Tak, właśnie to chciałem powiedzieć. Rzućcie okiem, jak to brokatowe skrzydło się tutaj telepie, jak się mieni.
Pięknie, pięknie.
Z drugiej strony nie ma brokatu, ale co mnie to obchodzi? Z tej strony jest. Za tego kunia mam aż trzy punkty. Tamte dwa były zwykłe, więc mam już pięć punktów. Otworzyłem trzy saszetki, mam już pięć punktów. Jestem ciekawy, ile Martyna zdobyła, bo nie mam jeszcze pojęcia. Zaraz obejrzę jej film, aby się tego dowiedzieć. Ale mam nadzieję, że wygram. Zobaczcie, nawet mój palec jest brokatowy. A jaką wiadomość ma dla nas ten słodki konik? Oto wiadomość, czas ją otworzyć i przeczytać. Kup ziemnioczki? Wiadomość od mamy? O tak, Paweł, mama kazała ci przekazać, że masz iść znowu do Biedronki i tym razem nie z kucykami wrócić, tylko z ziemnioczkami, bo inaczej obiadu nie będzie, Paweł. Leć po ziemnioczki, szybko! Dobra, dzięki, że przekazałeś mi tą wiadomość, kucyku, tylko najpierw otworzę resztę tych pięknych saszetek. Może tutaj właśnie będzie się krył ten najrzadszy kuń, a najrzadszy kuń ma aż trzy kryształki i daje pięć punktów, ale byłyby emocje i byłoby super, jakbym go trafił.
Ja już myślałem, że to jest ten kuń.
Nie jest to ten kuń, ale ma również brokatowe skrzydła. A to oznacza, że nie mam już pięciu punktów, ale mam aż pięć plus trzy, czekajcie, muszę użyć kalkulatora. To Ej, kucyku, nie umiesz pisać, ale umiesz matematykę?
Osiem, Paweł! No pewnie, Paweł, każdy umie matematykę.
Ja, ja, mam, ja mam czasem problem, przyznam szczerze.
To weź się zapisz, nie wiem, na jakieś korepetycje czy coś. Nie przynoś wstydu kucykom.
Dobrze, postaram się nauczyć na następny odcinek już dodawać i odejmować.
No ja mam nadzieję, Paweł. Popatrz, za to, że nie umiesz matematyki, nie mam dla ciebie żadnej wiadomości tutaj. W tubie, popatrz, tuba pusta, w tubie nie ma wiadomości.
Wcale nie, tuba była pusta już jak wyszedłeś z paczki.
Oj tam szczegóły, szczegóły. Tuba pusta, bo masz w głowie pusto.
Dosyć niemiły kucyk, ale dałeś mi trzy punkty, słodki kucyku, czy tam dałaś, nie mam pojęcia, kim ty właściwie jesteś i z tego się cieszę, mam już osiem punktów. Uhuhuhu. Ale trochę szkoda, że tuba jest pusta, lubię czytać wiadomości od kucyków.
Paweł, znam kogoś, kto potrafi matematykę i może cię nauczyć.
Kto?
Taki jeden żołnierz z mojej armii, chomika Świra. Z poprzedniego odcinka, Paweł.
Aha, z tego, gdzie U F O zepsuło ci głos i pół odcinka nie było słychać, co mówisz.
Tak, właśnie z tego odcinka, ale dobrze, Paweł, że rozprawiłeś się z tymi wstrętnymi U F O w filmie Treasure X i już odzyskałem swój piękny, naturalny głosik.
Tak, chomik, to cudowne. Pocięliśmy kosmitów w drobny mak.
W drobny mak.
Jeśli ktoś nie wie, o co chodzi, to chodzi o to, że na filmie Armia Chomika Świra coś stało się z dźwiękiem i najprawdopodobniej byli to obcy, ponieważ jak tylko otworzyłem Treasure X i pociąłem tych wstrętnych kosmitów w drobny mak, to głos chomika Świra wrócił! Spójrzcie, trzeci kucyk z brokatowymi skrzydłami pod rząd! Przyjrzyjcie mu się dokładnie, bo według mnie ten kucyk jest najpiękniejszy. Niesamowite, że skrzydła tego kucyka są w takim samym kolorze jak moja tutaj kartka brokatowa, którą kupiłem w sklepie z papierniczego za sześć złotych.
Ile? sześć złotych? Nigdy bym nie dał za jakąś brokatową kartkę sześć złotych.
Co, kucyku, ale ty kochasz brokat, masz brokatowe skrzydła.
Moje brokatowe skrzydła kupiłem na promocji, na targu rybnym za cztery złote.
Naprawdę takie piękne skrzydła na targu rybnym za cztery złote?
Nie no, co ty, Paweł, urodziłem się z takimi. Weź nie łykaj wszystkiego, co mówią kucyki. Kucyki lubią sobie czasem pożartować. Iha, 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 iha.
Co miał kucyk żartowniś tutaj napisane dla nas pięknego? Mo- może, może jakieś przeprosiny za te głupie żarty, za te wybryki. Kucyku i lubio żarty? Ha, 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 ale się uśmiałem.
Ty się nie śmiej, Paweł, tylko podliczaj punkty i otwieraj dalej saszetki.
Trzy brokatowe kucyki to dziewięć i dwa zwykłe to dziesięć, jedenaście. jedenaście punktów mam ja. Ciekawe, ile udało się zebrać Martynie. O nie, zwykły kucyk. A ja już myślałem, że zawsze będę miał brokat. Ej, a jakbym tak wziął i uciął z tej kartki brokatu i przysypał skrzydła temu kucykowi, byłby taki, wiecie, brokatowy kucyk D I Y, to myślicie, że Martyna by się połapała, że trochę oszukałem system? Ej ty, zwykły kucyku, a masz dla mnie jakąś wiadomość?
O, dziękuję. O, za to nie dziękuję. Ojej, jaka długa. Poproszę kebab z ostrym sosem? Skąd mam wziąć temu kucykowi kebab z ostrym sosem? Ej, możecie zamówić kucykowi kebab z ostrym sosem? Macie, dam wam tutaj telefon. Zadzwonimy teraz do kebaba i zamówcie kucykowi. Trzymajcie tutaj, rozmawiajcie. Dzień dobry, tutaj kebab! Najlepszy ostry sos w mieście. Halo, halo, czemu nikt nic nie mówi? Czemu nic nie mówiliście? Mieliście zamówić kucykowi kebaba. Przez was wpiszą mnie na czarną listę, a to najlepszy kebab w mieście. No ale trudno, liczy się to, że była dobra zabawa, prawda? I nie mam na myśli dobra zabawa Martyna zabawa, tylko dobra zabawa, że chyba wygram ten challenge. A, a, ale, ale czekajcie, czy ten kucyk jest podobny do, do tego? Nie, bo ma inne skrzydła. Ten ma takie zieloniaste, a ten takie żółtawe. Ale są chyba z tego samego teamu, a właśnie miałem wam pokazać ulotkę. Pamiętaj, jeśli lubisz mnie i Pawła, zostaw łapkę w górę i suba na tym kanale. Wtedy będzie więcej fajnych filmów. Wtedy też ja będę szczęśliwy świr. Bo w ulotce na pewno jest coś fajnego, a mianowicie te ich rodzinki są tutaj pokazane. Są kucyki tanzanitowe, najrzadszy jest ametystowy, rodzina topazu, szafirowa rodzinka kucykowa, rubinowa i emeraldowa. Nie wiem, co to za kamień szlachetny. Jak ktoś z was się zna albo jest jubilerem, to proszę mi tutaj pomóc. Co to znaczy emerald? Emerald, emerald, nie mam pojęcia. Ten ich baśniowy świat jest taki piękny. Princess Angelina, czy kryjesz się w którejś z tych saszetek? Może o w tej się kryje Princess Angelina? Mam na nią wielką chrapkę, bo ona sprawi, że na sto procent wygram. No chyba, że, chyba, że będę miał same jakieś powtórki zaraz. Ale to nie jest Princess Angelina, to jest... Miałem takiego kucyka? Nie, nie, nie miałem. Te skrzydła mnie zmyliły, ale ten jest, jak widzicie, różowy.
A ten?
Taki wyblakły, fioletowy. Chyba ci się kolor zmył, kucyku słodki. Zaraz się tobie kolor zmyje. Czemu gadasz jak chomik świr? Wcale nie. Dlaczego gadasz jak chomik świr, kucyku? Eee, lubię się tylko wygłupiać. Przestań gadać głosem chomika świra. Nie mogę. Dlaczego, kucyku? Dlaczego? Ponieważ to ja. Jaki ja? Ja, chomik świr. Przebrałem się za kucyka Paweł i wszedłem do saszetki. Chomik, nie rób tak. Teraz nie wiem, czy mogę liczyć tego chomika jako punkt dla mnie. Czy, czy to jest jakieś oszustwo? Oj, tam oszustwo zaraz. Lekkie fory ci daję, Paweł. Wiesz, o co chodzi? Musimy pokonać Martynę. <laughs> No dobra, chomik, tylko widzowie, nie mówcie Martynie, że chomik mi pomógł z jedną saszetką, okej? Nie mówcie nic Martynie, nie mówcie!
Coś dawno nie było... Aha, to jest pusta saszetka. Coś dawno nie było wiadomości od kucyków. Mam nadzieję, że ten przyniesie jakieś dobre newsy. Mam kolejnego pięknego różowego kunia z takimi dreadami. To, nie, to jest warkocz czy to są dredy? Hej, powiedzcie mi, warkocze czy dredy? Chyba nie miałem jeszcze takiego kucyka. To jest chyba kucyk prosto z Jamajki. I, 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 wszystko, i wszystko byłoby fajnie, gdyby nie to, że ja cały czas szukam tego najrzadszego i lubię te brokatowe. Mam nadzieję, że wymyślicie też jakiś fajny, kolejny zabawkowy challenge. Nie! Kucyku! Yy, czekajcie! Uff, myślałem, że to to samo żółtko, co tutaj pierwsze było, ale nie, to żółtko ma różowe skrzydła. A czy ty, kucu słodki, masz jakąś wiadomość tutaj dla nas? Jakąś wiadomość?
Jakąś wiadomość? No, chcielibyście wiadomość jakąś? Ja mam jakąś wiadomość, czekajcie tutaj. Muszę tylko zajrzeć do mojej torebki.
I co, jest jakaś wiadomość, czy nie ma dla mnie?
Nie ma żadnej wiadomości! Przykro mi, <laughs> skrzynka jest pusta! Uhuhu.
Zostały mi dwie oklapnięte saszetki, ale najpierw muszę wam coś pokazać. Ten kuń tutaj, którego trafiłem, jest trochę podejrzany. A jednak nie. Nie, jednak nie. Jed, jednak mi się wydawało, że jest podejrzany, a już chciałem go wysyłać do szpitala Fortnite. Przedostatni kucyk. Czy trafi mi się ta syrenka Amelka? To znaczy ten najrzadszy kucyk, jaki, jakiego można tutaj trafić? Nie wiem, jak się nazywa. Prince, Princess, Prince, Princess Angelina. A właśnie, chodziło mi o Princess Angelinę. Oj, oj, oj. Nie, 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 nie miałem takiego kucyka. Nie miałem żadnego białego kucyka. Jesteś piękny, śnieżno-biały. To chyba Pegas jest, bo zobacz, jak fruwa tutaj po ekranie. A nie, to tylko ja za skrzydła go trzymam i tak nim macham. Wcale nie fruwa, więc to nie jest Pegas.
Musisz przeczytać ode mnie wiadomość.
Oczywiście, że przeczytam. Masz dla mnie jakąś wiadomość?
No przecież mówię, że mam dla ciebie
wiadomość, to chyba mam wiadomość. O, jest wiadomość. Ale to fajna wiadomość będzie.
Tak, Paweł, to najważniejsza wiadomość dzisiaj, jaką dostaniesz.
Ojej, jak to najważniejsza, to musimy chyba bardzo uważnie ją przeczytać. Jedz ślimaki. To nie jest żadna ważna wiadomość, kucu! O co ci chodzi?
Aaaa, żarty żartami, spadam stąd.
Paweł, chyba muszę dać tym kucykom lekcję dobrego wychowania. A teraz otwórz ostatniego kuca, na którym siedzę. Chomik, dlaczego usiadłeś na ostatnim kucyku? Nie mam pojęcia. No dobra, dobra. Puść to, puść to! Eee, dobra, dobra, tylko się bawiłem. Będziesz mi towarzyszył przy otwieraniu ostatniego kucyka? Nie, Paweł, muszę iść, elo! I ostatnia saszetka przed nami. Strasznie się boję, że Martyna trafiła Princess Angelinę i ma przewagę punktową. Może też mi się tutaj trafi. Uwaga, ostatnia saszetka. Oby nie było powtórki, bo na razie było bardzo dobrze. Chyba nie miałem żadnej, zaraz to jeszcze sprawdzę. I czekajcie.
Jest dobrze. Nie miałem takiego kunia, a to oznacza, że nie miałem żadnej powtórki, czyli łącznie z tym zdobyłem osiemnaście punktów chyba. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem. Pamiętajcie, aby obejrzeć film Martyny, zobaczyć, kto wygrał i napisać tam w komentarzach pomysł na challenge zabawkowy i karę dla przegranego. A tymczasem
Wróciłem, to ja Chomik Świr, tutaj macie następny film, tutaj macie poprzedni film, a tutaj na moim puszystym brzuszku możecie zasubskrybować kanał Pawła. Lepiej to zróbcie, bo on zbiera pół miliona subów do listopada, to są jego urodziny, on bardzo chce te pół miliona subów. Dobra, idę.